Pracowity, wytrzymały i łatwy w transporcie. Oto polski mini żuraw MK 240. Idealny na małe i średnie budowy, do wznoszenia ścian z wielkowymiarowych bloków Ytong Jumbo i Silka Tempo. Złożony do transportu może przejeżdżać przez standardowe otwory drzwiowe. Jego udźwig wynosi 240 kg. Zasilany jest prądem jednofazowym o napięciu 230 V. Operator nie musi posiadać uprawnień. Xella zapewnia bezpłatny instruktaż na budowie w przypadku zakupu lub wynajmu mini żurawia MK240. Przy kasecie sterującej znajdziesz krótką instrukcję, która opisuje, jak krok po kroku przygotować mini żuraw MK240 do pracy. Przedłużka belki jezdnej ułatwia manewry na placu budowy. Do obudowy bezpiecznie zamocowane są dwa chwytaki. Podnośnik pozwala na wysunięcie podpór. Rozkładaniem mini żurawia sterujesz bezpiecznie za pomocą oddzielnego sterownika. Specjalne punkty mocowania pozwalają przenosić gotowy do pracy mini żuraw po placu budowy. MK240 pozwala murować w tempie 50 m2 prostej ściany przez 8 godzin pracy dwóch pracowników. Mini żuraw MK240 podnosi na wysokość 4 metrów jeden blok Ytong Jumbo i nawet dwa bloki Silka Tempo 18 cm. To 9 drobnowymiarowych bloczków Silka wymurowanych jednym ruchem. Polski mini żuraw MK240 jest łatwy w użyciu. Nie wymaga uprawnień, przyspiesza murowanie o przynajmniej 25% i radykalnie zmniejsza zmęczenie pracowników. Wypróbuj mini żuraw MK240. Możesz go kupić lub wynająć.